Laudetur Jezus Chrystus. Co jakiś czas w komentarzach pojawia się prośba, abym wytłumaczył, o co chodzi w tych mszach świętych gregoriańskich. W związku z tym, na prośbę tych różnych osób, które o to prosiły, przygotowałem dzisiejszy odcinek. Gregorianka to 30 kolejnych mszy świętych ofiarowanych dzień po dniu za jedną osobę zmarłą. To jest już kluczowe na samym początku. Czyli czasami się mówi, że na przykład za małżeństwa, żeby odprawić mszę świętą gregoriańską. Nawet czasami niektórzy mówią, że no tak, ale przecież jak wzięli ślub kościelny, to oboje razem na przykład z mężem czy żoną będą tworzyć jedno ciało, więc można za małżeństwo. Nie można. Dlatego, że Jezus Chrystus powiedział wprost, że po swojej śmierci już nie będziecie razem. Ślub liczy się tylko i wyłącznie do momentu, kiedy osoba żyje tutaj, na ziemi. Co innego oczywiście chrzest, co innego bierzmowanie, co innego sakrament kapłaństwa, co jakiś czas wspominałem o tym, pieczęć na duszy zwana sfragis, czyli przypieczętowanie, to, że należymy do Jezusa Chrystusa. Tam już nie będzie małżeństw. W związku z tym każdy sam zdaje rachunek przed Panem Bogiem. Każdy sam osobiście będzie sądzony, nie małżeństwa razem. Tylko na przykład mąż będzie sądzony za zaniedbania względem żony, na przykład, bo to oczywiście o sądzie dzisiaj nie będę mówił. Skąd się wziął ten zwyczaj? Całą historię opisał święty Grzegorz Wielki w swoich dialogach. Zanim w 590 roku został papieżem, był opatem benedyktyńskiego klasztoru. Jeden z mnichów imieniem Justus zachorował. Już na łożu śmierci wyznał, że ukrył przed wspólnotą 3 złote soldy. Kluczowe jest tutaj w rozumieniu to, że miało być całkowicie ubóstwo. Więc jeżeli miało być całkowite ubóstwo, nie powinien mieć nic własnego, żadnych monet, ale jednocześnie jego serce było na tyle chciwe, że nawet jeśli wiedział, że ich nie wyda, to chciał je posiadać za wszelką cenę. W świetle zasad rządzących w klasztorze dopuścił się wielkiego grzechu. Było bowiem w naszym klasztorze, tak pisze święty Grzegorz, Stałą regułą, aby bracia tak wspólnie żyli, aby żaden z nich nie miał swojej osobistej własności. Justus na polecenie opata umarł w osamotnieniu, a pochowano go nie wśród innych zakonników, lecz w niepoświęconej ziemi, rzucając do jego grobu wspomniane monety. Jednak miesiąc po jego śmierci Grzegorz zaczął się w duchu litować nad zmarłym bratem i myśleć z głębokim smutkiem o jego katuszach i szukać jakiegoś środka, aby mu pomóc. Polecił więc przeorowi, aby odprawiono za niego 30 mszy świętych dzień po dniu bez przerwy. Po odprawieniu 30 mszy świętej Justus ukazał się w widzeniu swojemu rodzonemu bratu, również mnichowi, i powiadomił go, że właśnie został uwolniony z czyśćca i dołączył do wspólnoty zbawionych. Uważa się, że to właśnie pod wpływem jego autorytetu praktyka 30 mszy świętych odprawianych za konkretną osobę zmarłą upowszechniła się najpierw w Rzymie, potem w całej Europie. Czyli od papieża Grzegorza msze święte gregoriańskie mamy. I teraz tak, mamy w Kościele, bo jeśli chodzi o doktrynę dotyczącą mszy świętej gregoriańskich, czegoś takiego nie ma, o czym za chwilkę powiem. Są pewne zasady, które Kościół ustalił, których trzeba bardzo mocno przestrzegać. To, co mówiłem w jednym z odcinków o odpustach, czyli język prawniczy, czasami który pomaga nazywać pewną rzeczywistość boską, choć ciężko tak naprawdę słowa ubrać to, czym jest łaska. I teraz tak, pierwszy punkt. Te zasady zostały sformułowane przez Stolicę Apostolską dopiero 24 lutego 1967 roku. Choć praktyka odprawiania mszy świętych funkcjonowała już od setek lat, to jednak dopiero w tym roku zostały pewne rzeczy spisane. Dlaczego zostały spisane? Tradycja ustna, która była przekazywana, to jest jedna rzecz, ale okazało się, że wiele osób zaczęło kombinować, źle rozumieć, czym jest msza święta gregoriańska. Być może niektórzy księża zaczęli z tego robić w cudzysłowie biznes. Dlatego czasami pojawiają się takie określenia, że nie będę dawał na mszę świętą gregoriańską, bo kosztuje 1500 zł i księża modlą się za pieniądze, a przecież Boża łaska jest za darmo, więc ja nie będę komuś dawał, jeżeli ksiądz się modli za pieniądze. Tylko że te pieniądze to jest stypendium na utrzymanie kapłana, a nie płaci się tutaj za mszę świętą. Ale to dzisiaj o tym nie będę wspominał. Gdzie to zostało zawarte? W deklaracji Kongregacji Soboru. To jest dawna nazwa Kongregacji do Spraw Duchowieństwa. I tak, po pierwsze, mszę świętą gregoriańską można odprawiać tylko i wyłącznie za jedną osobę. Nie ma mszy świętej gregoriańskiej zbiorowej.
Więc jeżeli w twojej parafii jest coś takiego, że ksiądz odprawia mszę świętą gregoriańską i wrzuca ją do intencji zbiorowych, nie wolno czegoś takiego robić. On stworzył, taki ksiądz, być może jakieś swoje własne prawo, nie ma takiej możliwości, nie ma takiego prawa, nie wolno mu, choćby był proboszczem, nie wolno. Po prostu nie. Więc jeżeli wiecie o tym, że coś takiego jest w swojej parafii, powiedzcie o tym księdzu. Mam nadzieję, że robi to tylko z nieświadomości, a nie dlatego, żeby zgadzało się, wiadomo. No wprost trzeba nazywać pewne rzeczy. Więc msza święta musi być tutaj indywidualna. Czym innym jest to, że dwóch księży na przykład staje do ołtarza, jeden odprawia jedną intencję, drugi drugą. To już nie jest msza święta zbiorowa, choć na ten temat też warto kiedyś podyskutować, bo kiedyś pamiętam taką rozmowę, i znowu dygresja się zaczyna, ale pamiętam taką rozmowę, że świat istnieje, dopóki składana jest ofiara Bogu. Więc ci kapłani, którzy na przykład stają we dwóch do jednego ołtarza, składają nadal jedną ofiarę, choć w dwóch intencjach. I warto byłoby tak z czasem zrobić w parafiach, żeby każdy kapłan oddzielnie sprawował tę najświętszą ofiarę. Więcej ofiary składanej Panu Bogu. Jest to bardzo logiczne, spójne ze sobą. Czyli na przykład co pół godziny, jeżeli jest taka potrzeba, albo co godzinę msza święta, jedną ksiądz intencję na przykład o 7, by odprawił, drugi o 8, żeby na przykład nie było tak, że dwie o 7. Czasami się tak da, czasami nie da. Wolałbym jednak, żeby się dało. Natomiast wspominam to jako bardzo cenny argument. Kolejna rzecz. Msze święte gregoriańskie odprawione są tylko za zmarłych. Nie ma mszy gregoriańskich za żywych. To jest bardzo ważne. Nie ma mszy świętej gregoriańskiej za żywych. Po trzecie, msze święte gregoriańskie za jedną osobę należy odprawiać dokładnie przez 30 dni. Po czwarte, istotna jest stała ciągłość w odprawianiu mszy świętej. Czyli nie może być tak, że na przykład odprawiam 15 dni, 16 dnia nie odprawiam i później na przykład kontynuuję. Ale jest wyjątek od tej zasady. Na przykład choroba kapłana, czyli nie jest w stanie na przykład odprawić mszy świętej. Tylko uwaga, to nie jest tak, że jeden ksiądz musi odprawić mszę świętą, że tylko ten jeden, który przyjął intencję. Może być tak, że powinien poprosić drugiego księdza, słuchaj, leżę tak ciężko chory, nie to, że mam tam lekki kaszel, tylko na przykład leżę obłożnie chory, nie jestem w stanie odprawić mszy świętej, naprawdę nie jestem w stanie, więc mam prośbę, odpraw za mnie tę mszę świętą gregoriańską. Inne będę w stanie nadrobić intencje, ale tej nie.
Więc czasami księża tak robią, że proszą kogoś, jeżeli na przykład w parafii nie może być odprawiona wyjątkowo ta msza święta, bo na przykład nie ma kilku kapłanów, a jest tylko jeden na parafii, ma mszę świętą gregoriańską. No i niestety stało się jak się stało. Tak mocno zaniemógł, że nie jest w stanie odprawić mszy świętej. Czasami może być konieczność odprawienia mszy świętej w innej intencji, na przykład z powodu udzielenia sakramentu małżeństwa albo pogrzebu. Ciągłość nie zostaje przerwana, a cykl jedynie ulega przesunięciu. Nie ma mszy świętej przecież Wielki Piątek, ale to nie oznacza, że zostaje przerwana ciągłość. Nie zostaje przerwana ciągłość. Trzeba później, kolejnego dnia, kiedy będzie można już mszę świętą odprawiać, właśnie w intencji danego zmarłego, za którego jest zamówiona msza święta gregoriańska. Dobrze, przerzucam kartkę. Czy msza święta gregoriańska jest gwarancją wybawienia? To też jest istotne, bo czasami ktoś może mieć takie absolutne przekonanie, że jak już 30 mszy świętych zostało odprawionych, to już o nic nie trzeba się martwić, już za tego zmarłego nie trzeba się modlić, ponieważ on na 100% jest w niebie. Nie istnieje żadna doktryna Kościoła katolickiego związana z takim rozumieniem. Powinny być te msze święte traktowane jedynie jako msze święte za zmarłych. Zwyczaj został zatwierdzony tych mszy przez Stolicę Apostolską wyłącznie jako praktyka pobożna, która nie jest sprzeczna z nauką Kościoła. Nie ma więc ze strony Kościoła katolickiego żadnej gwarancji takiej skuteczności wybawienia od pokuty po śmierci. Mamy jedynie nadzieję. Ufamy, że po tym, co napisał papież Grzegorz wtedy, jest to tak pobożną praktyką, tak dobrą praktyką, tak właściwą praktyką, że kontynuujemy to wszystko. Dlatego, że Jezus powiedział: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. A msza święta, każda msza święta jest to składanie ofiary. Jezus Chrystus składa ofiarę Bogu Ojcu. On jest drogą, więc sam składa tę ofiarę. Cały zwyczaj jest po prostu oparty o to, że mamy nadzieję, że ta msza święta pomoże. Ja sam osobiście za swoją rodzinę, tych, którzy oczywiście umarli, zamówiłem kilka mszy świętych gregoriańskich. Nie szczypałem się, jeśli chodzi o kwestię ofiary. Uważam, że jest ona konieczna, że jest to potrzebne. Jeżeli ktoś uważa, że 1500 zł na przykład Bo wiecie, rezerwuje się komuś inne możliwości zamawiania mszy świętej. Czyli na przykład ktoś inny by przyszedł, potrzebuje bardzo ważną intencję, a ksiądz powie, nie mogę, bo teraz jest msza święta gregoriańska. Dlatego w parafiach są ustalone pewne stałe kwoty za mszę świętą gregoriańską. To też jakiś skrót myślowy. W wielu parafiach nie ma na przykład stawki, w cudzysłowie, stawki za mszę świętą, ale za gregoriańską już jest, bo blokuje się komuś kalendarz na miesiąc. Dlatego to jest tak istotne. Natomiast trzeba pamiętać o jednym, że to Bóg wysłuchuje próśb i to On jest ostateczną wartością tego wszystkiego. I czy msza święta gregoriańska działa, zależy tylko i wyłącznie od Boga. My mamy ten język prawniczy, o którym wspomniałem, no i o to musimy dbać. Natomiast tak, zamawiajcie msze święte gregoriańskie ze swoich bliskich zmarłych. To tak jak na przykład z nowenną pompejańską. Nie traktujemy tego magicznie, nie patrzymy w taki sposób, że jak odmówię tyle, to już będzie dobrze, a jak nie odmówię tyle, to będzie źle. Mówi się, że to jest nowenna nie do odparcia. Dlaczego? Bo Bóg widzi to, że człowiek tak gorliwie się modli każdego dnia, 3 różańce dziennie, czasami niektórzy dodają czwarty, przez tyle dni non-stop, to pokazuje, Boże, tak bardzo mi zależy. Tak chcę się modlić za tego człowieka, że widzisz, że nie odpuszcza. Czyli to nie jest jednorazowy różaniec. To jest jakaś świadoma decyzja człowieka. Tak, będę nieustannie modlił się za drugiego. I tym właśnie jest msza święta gregoriańska też. Pokazuje, Boże, tak nam zależy, tak bardzo proszę Cię o wsparcie za tego człowieka, że nie jedną, ale 30 mszy świętych będę odprawiał za tego człowieka, dbając o to, żeby samemu być w stanie łaski uświęcającej, żeby karmić się ciałem Chrystusa, żeby pamiętać w tym dniu o tym zmarłym. Czyli po raz kolejny wracamy do punktu wyjścia. W pełni świadome przeżywanie wiary katolickiej, nie traktujemy jej magicznie. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.